Choć od ogłoszenia Evil Geniuses minęło już trochę czasu, to esportowy świat ciągle żyje tym, co dzieje się za oceanem i jakie głośne doniesienia stamtąd płyną. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, co wydarzyło się w Evil Geniuses, dlaczego tak duże poruszenie wywołało ogłoszenie wypuszczone przez organizację i co dalej z Kacprem Inspiredem Słomą. Zapraszam. Ja jestem oczywiście Piotr Czarny Piotruś Barański i witam Was bardzo serdecznie na kanale Gadają o Esporcie. To trochę taki nowy, odświeżony format, chociaż wciąż Wam pewnie znany, Wam starszym widzom, bo często stałem i gadałem do mikrofonu, tylko zazwyczaj robiłem to siedząc w kuchni, teraz robię to stojąc w mojej sypialni, stąd też może sposób odbioru będzie troszeczkę inny. No nie wiem, testuję. Format też odrobinę krótsza, więc dajcie znać, co o tym uważacie, a przy okazji zostawcie lajka, suba, dzwona i komentarz. W takim razie przechodząc już do rzeczy. Ostatnio Evil Geniuses wrzuciło na swojego Twittera dość zagadkowe oświadczenie, dość zagadkowy komunikat, który spotkał się z dość aktywnym odbiorem. Dlaczego? Otóż zazwyczaj, kiedy organizacje publikują jakieś oświadczenie, oznacza to, że stawiają nas już przed jakimś faktem dokonanym. Albo dzieje się jakaś zmiana w składzie, albo ogłaszają nowego zawodnika, albo streamera, albo kogokolwiek innego. Czasami też odnoszą się do jakichś zarzutów dotyczących dram, które ich otaczają. No to słuchajcie, nie w tym przypadku. <laughs> Tym razem Evil Geniuses opublikowało ogłoszenie, które nie ogłasza absolutnie nic. I razem je sobie przeczytamy.
Evil Geniuses jest dumne z tego, w jaki sposób rywalizuje, a także rozwija talenty. Po rezultatach na wiosnę 2023 będziemy robili zmiany w składzie, które będą w pełni zgodne z tym zaangażowaniem. Będziemy dalej dzielili się z Wami doniesieniami dotyczącymi zmian w drużynie na nadchodzący split letni.
A więc z jednej strony ogłaszają, że coś się zmieni, ale nie do końca wiadomo co i jak. A przynajmniej z tego oficjalnego komunikatu na pewno to nie wynika. Co jednak jest pewne i o czym dużo się mówi w kuluarach, to to, że aż 4 z 5 zawodników dotychczasowego składu Evil Geniuses nie będzie grało w drużynie na lato. Mowa tutaj o Ssumdayu, o Inspiredzie, o FBI-u i o Vulcanie. W składzie podobno ma zostać tylko Jojopyun, choć jego przyszłość też nie jest do końca jasna i niekoniecznie będzie on dalej reprezentował EG. W tym filmie będę starał się odpowiedzieć Wam na dwa główne pytania. Pierwsze to to, czym jest spowodowana ta decyzja i jakie będą jej konsekwencje, a drugie, co dalej czeka Inspireda. I na razie zanurzymy się w tym pierwszym pytaniu. Jeżeli bardziej obchodzi Was przyszłość polskiego junglera, no to na dole macie odpowiedni timestamp i możecie sobie przeskoczyć do konkretnego fragmentu w filmie. Zatem co kierowało Evil Geniuses, że podjęli taką druzgocącą i taką drastyczną decyzję?
Czy były to wyniki sportowe? No cóż, jeżeli spojrzymy sobie na to, jak faktycznie przebiegał ten split, no to zobaczymy, że finalnie to jest czwarte miejsce, tuż za czołówką i choć co prawda nie udało się zdobyć mistrzostwa, nie udało się też pojechać na MSI, to czy nazywamy ten sezon fiaskiem? No w mojej opinii nie powinniśmy tak robić. Bądź co bądź drużyna się zmieniła, dołączył do niej FBI, dołączył do niej Someday za Impacta, co było moim zdaniem zmianą na dość duży minus. No i skład, który no mam wrażenie, że w zeszłym roku osiągnął trochę więcej niż można się było spodziewać. W tym roku dostał delikatnego reality checka. Myślę więc, że możemy względnie bezpiecznie założyć, że nie jest to do końca kwestia jedynie sportowa. Bo nawet jeżeli by to była kwestia sportowa i Evil Geniuses byłoby niezadowolony z wyniku, zresztą myślę, że są z niego niezadowoleni, to wciąż to nie jest skład, z którego chcesz usunąć absolutnie każdego. No chciałbyś zatrzymać Inspireda, chciałbyś zatrzymać Jojopyuna, chciałbyś zatrzymać FBI-a, chciałbyś też, myślę, zatrzymać Vulcana lub ewentualnie jednego czy dwóch z tych zawodników maksymalnie wymienić. Tutaj mamy do czynienia z rewolucją. I to rewolucją spowodowaną z chyba najbardziej przykrego dla mnie powodu, bo prawdopodobnie rozchodzi się to wszystko o kwestie ekonomiczne. Ci z Was, którzy śledzą esport, tylko wiecie, z doskoku, oglądają raz na jakiś czas mecze LEC czy Jankosa, jak sobie radzi w Team Heretics, może nie do końca zdają sobie sprawę z tego, że obecnie esport przeżywa bardzo trudny czas. Pękła esportowa bańka. Okazało się, że drużyny nie generują dużego przychodu finansowego, że ten system nie potrafi sam się utrzymać, no i dużo sponsorów się wycofuje, szczególnie też, że obecnie trwa kryzys globalny w gospodarce. No i też esport, który jest takim dość ryzykownym kierunkiem dla sponsora, często jako jeden z pierwszych no, odpada, jeżeli szukamy redukcji kosztów. A jak ma się sytuacja Evil Geniuses? Jak się okazuje, nie najlepiej. Będę posiłkował się w tym filmie artykułem Richarda Lewisa, który możecie przeczytać sobie w całości, link znajdziecie w opisie, ponieważ tam znajduje się kilka bardzo ciekawych faktów, które niekoniecznie były publikowane z dużą chęcią przez samo Evil Geniuses i dość trudno było do nich dotrzeć, tak szczerze mówiąc. Okazuje się bowiem, że na przestrzeni ostatniego pół roku EG straciło prawie połowę swoich sponsorów, którzy do tej pory współpracowali z organizacją. Ci z Was, którzy nie pracowali w ordze sportowej, a myślę, że jest to zdecydowana większość, mogą nie zdawać sobie sprawy z tego, jak dużym ciosem jest czasem utrata jednego sponsora. Jeżeli mówimy o utracie trzech czy czterech podmiotów, no to stawki potrafią być druzgocące. Szczególnie też, że utraceni przez EG sponsorzy to nie były małe ryby, tylko faktycznie duży inwestorzy, którzy z całą pewnością pompowali mnóstwo hajsów w to, co dzieje się w organizacji. A więc spójrzmy na fakty. Według artykułu Richarda Lewisa na stronie Evil Geniuses cały czas pozostają wymienieni następujący sponsorzy. Drużyna Premier League Wolverhampton Wanderers, Peak 6, Hewlett Packard Enterprise, LG UltraGear, Secret Lab, i Chevron. Niby dużo podmiotów, ale pamiętajmy, dwa z tych wymienionych podmiotów należą do głównego inwestora, więc nie mówimy tu o sponsoringu takim pełnoprawnym, pełną piersią, w którym ktoś pomyślał z perspektywy osoby trzeciej:
Wow, super projekt, zaangażuję się w niego.
no nie, tutaj wszystko przechodziło z ręki do ręki. Więc po eliminacji tych dwóch sponsorów zostają nam zaledwie cztery firmy, które aktualnie wspierają Evil Geniuses. No to w takim razie popatrzmy na to, jak to wyglądało jeszcze pół roku temu. Od listopada 2022 roku następujący sponsorzy albo zakończyli, albo nie przedłużyli umowy z Evil Geniuses. Bud Light, Monster Energy, Tumi, BitCasino.io oraz Acer Predator. I szczególnie myślę, że należy pochylić się tutaj nad tymi dwoma pierwszymi podmiotami. Bud Light bardzo mocno kojarzony z amerykańską sceną, nie tylko sponsor dla samego EG, ale też wcześniej dla LCS-a, to był duży inwestor, ale przede wszystkim Monster Energy Drink. Współpraca między EG a Monsterem trwała ponad 10 lat, nie wiem, czy wiecie, to był jeden z najdłuższych deali w ogóle we sporcie na całym świecie. I był on przedłużony w 2021 roku, z tego, co można było usłyszeć ze strony firmy sponsorskiej, liczyło Monster na to, że ta współpraca jeszcze będzie się układała przez długie, długie lata. To też nie jest tak, że Monster jakoś bardzo eksperymentuje, wchodząc w esport. To firma, która praktycznie od lat jest zainteresowana tym, co dzieje się w naszym bagienku i to, że w tym momencie EG ich straciło, dużo nam mówi o tym, jaka jest kondycja tej organizacji. To szczególnie bolesne, bo jeżeli zobaczymy sobie na to, że to był deal, który trwał 10 lat i nagle kilka miesięcy temu, jak donoszą źródła z wewnątrz EG, nagle i w złych relacjach ta współpraca się kończy, no to świadczy o tym, że tam faktycznie wszystkie ręce muszą być rzucone na pokład i ratować to, co zostało. No i po tym wszystkim, co powiedziałem, troszeczkę innej perspektywy możemy nabrać, prawda? Najwyraźniej te wszystkie ładne słowa o rozwijaniu talentu i o rywalizacji w LCS-ie to tylko ładne słowa, żeby przykryć to, że EG na lato prawdopodobnie zbuduje najtańszy możliwy roster, jaki możecie sobie wyobrazić. Umówmy się też, myślę, że wynagrodzenia dla Inspireda czy Ssumday'a chyba nie były najniższe, stąd też delikatna luka budżetowa, która się wytworzyła w Evil Geniuses, no może teraz będzie nie aż tak bardzo odczuwalna. W takim razie, co z zawodnikami, już teraz chyba możemy powiedzieć, że byłymi Evil Geniuses? Jakie będą dla nich kierunki i gdzie możemy się ich spodziewać zobaczyć? Zaczniemy od Vulcana, który w ostatnich dniach był widziany w Berlinie, gdzie podpisywał kontrakt z jakąś agencją. I oczywiście to jeszcze nie znaczy, że będziemy mieli Vulcana w LEC albo w ERL-ach, w każdym razie tutaj u nas na europejskim gruncie, ale wydaje mi się, że nie podróżujesz zza oceanu do Berlina tylko po to, żeby podpisać kontrakt, wypić kawkę i zjeść dobrego berlińskiego kebaba. Jestem przekonany, że agent zawodnika mocno działa i w tym momencie odbywają się pewnie liczne spotkania, żeby Vulcanowi załatwić ciepłą posadkę w Europie.
To swoją drogą rzadki przypadek, żeby amerykański zawodnik występował w Europie, ale uwzględniając plotki, które słyszy się o amerykańskiej scenie, niespecjalnie to dziwi. Jak bowiem donoszą tamtejsze źródła, wiele organizacji myśli o tym, żeby slota sprzedać i jest to podobno prawie połowa organizacji, które w tym momencie występuje w amerykańskiej franczyzie. I nie mówimy tylko o malutkich podmiotach, ale takie orgi jak TSM, to był głośny temat, 100 Thieves podobno również rozważa sprzedaż slota. Naprawdę nieciekawie dzieje się na amerykańskiej ziemi. I zawodnicy to czują, zawodnicy prawdopodobnie wiedzą więcej i spodziewają się, że jeżeli tam w Ameryce poziom rywalizacji i doinwestowania się obniży i osłabi, no to mogą szukać sobie jakichś alternatywnych przestrzeni do rozwoju i Europa jest dla nich naturalnym kierunkiem. Podobny krąg kulturowy, dobre wynagrodzenia, trochę mniejsze, ale wciąż całkiem solidne, do tego względnie wysoki poziom rozgrywkowy, dużo możliwości scrimowania na ciekawe drużyny, lepszy serwer do scrimowania i do generalnie grania na solo queue, bo EU West jest o wiele lepszy niż serwer amerykański. No a także to, że wciąż możemy zakwalifikować się na Mistrzostwa Świata i może coś w tej karierze jeszcze zdobyć. Dla amerykańskich graczy, umówmy się, tak samo jak dla europejskich, czy LPL, czy LCK to są jednak tereny, w które się nie zapuszczamy, więc Europa jak najbardziej będzie tutaj sensowna. A z racji na to, że w Europie cierpimy na brak jakościowych supportów, wiele organizacji prawdopodobnie obecność Vulcana tutaj by sobie ceniło. Słyszy się o tym zakulisowo, że w LEC szykuje się duża szufla supportów i jestem ciekaw, jak dużą rolę w tym wszystkim gra Vulcan. Więc to na pewno dla niego kierunek europejskiej drużyny, możemy go tutaj zobaczyć, ale co ważniejsze, co z Inspiredem? No właśnie, wszyscy wieszczymy mu powrót do Europy, wszyscy chcielibyśmy to zobaczyć i tak szczerze mówiąc, to miejsca dla niego myślę, że na naszym rodzimym gruncie jest całkiem sporo. Przeglądałem sobie to, jak mogą wyglądać składy na lato i jakie zmiany potencjalnie mogłyby się wydarzyć. No i tak szczerze mówiąc, myślę, że w 4 czy aż 5 rosterach takiego Inspireda moglibyśmy zobaczyć i bez wstydu mógłby tam grać. Oczywiście Inspired jako wciąż młody zawodnik, już utytułowany, już bardzo, bardzo doświadczony, może decydować się na najlepsze oferty w naszym regionie. No i do tych myślę, że możemy zaliczyć oferty z takich drużyn jak Team Vitality, z takich jak KOI, jakiś Mad Lions, G2 Esports, tak, tam na pewno Inspired chętnie by się wybrał. Ale gdzie ma faktycznie szansę na angaż? Sprawdźmy. Zaczniemy sobie od drużyn, które nie zajęły wysokich miejsc, a wręcz przeciwnie, zajęły te niższe, ale wciąż jakieś finansowanie mają i pewną pozycję marki na pewno chcą zbudować. Zaczniemy sobie od Excel, które dość mocno zainwestowało na początku tego roku, biorąc skład z Odoamne, Zerxim, Vetheo, Patrickiem, a także Targamasem. Och, wypadło mi to z pamięci. Skład, który absolutnie nie wypalił. 2 razy 10. miejsce przy takim poziomie do inwestowania, no myślę, że jest martwiący i na pewno w Excel zastanawiają się, jakich tutaj replacementów szukać. I dla nich Inspired byłby fantastycznym kierunkiem. Nie wiem, czy sam Polak chciałby tam występować. O Excel słyszało się różne nie najlepsze rzeczy, ale zaznaczam, to na pewno byłaby jakaś opcja dla niego i gdyby chciał, to z pewnością tam znalazłby dla siebie miejsce, a także skład, który no, wciąż na papierze wygląda całkiem nieźle. Przesuwając się troszeczkę w górę tabeli, trafimy na taki pomarańczowy zespół, który nazywa się Fnatic i w którym od długich miesięcy mówi się o tym, że jungler może być pewnym problemem. Ja osobiście nie jestem zdania, że to Razork był przyczyną upadku Fnatic, jeżeli w ogóle o upadku możemy mówić. No, gorsze sezony, to oczywiście, ale chyba do upadku jeszcze trochę brakuje. Natomiast jedno jest pewne, Humanoid i Razork nie współpracowali idealnie. Obaj panowie na przestrzeni swojego wspólnego pobytu w organizacji mieli lepsze i gorsze momenty. Jeżeli chodzi o te lepsze, no to na pewno pamiętać będziemy Razorkowi tę końcówkę zeszłego roku. Z kolei Humanoid raz na jakiś czas ciągnął drużynę do zwycięstwa, a potem przeplatał to gorszymi występami. Ale chyba ani razu nie doszło do sytuacji, kiedy obaj panowie stanowiliby taki niezaprzeczalny trzon drużyny. Nie było momentu, kiedy czuliśmy, że ci zawodnicy grają jako duet i trzęsą całą Europą. Więc myślę, że kogoś trzeba z tego duetu wymienić i chyba bliżej mi do perspektywy wymiany Razorka, szczególnie też patrząc na to, jak wyglądała końcówka sezonu wiosennego w Europie. No i myślę, że taka organizacja z dość dużym legacy, z dość dużym fanbase'em, z zaangażowanymi kibicami, z dużą chęcią przejęłaby Inspireda. Pytanie, jak on zapatruje się na to, co dzieje się wewnątrz organizacji, w jakim miejscu ta orga się znajduje, czy będzie chciał współpracować z Rekklesem, który jest bardzo wymagającym zawodnikiem, jeżeli chodzi o pracę w drużynie. No ale tak myśląc życzeniowo i z punktu widzenia organizacji miałoby to sens i dla samego Inspireda mogłoby to mieć sens, jeżeli te finanse by się tam znalazły. Marketingowo to też jest super ruch, medialnie fantastyczny, więc myślę, że wielu fanów tego transferu również w Europie znajdziemy. Kolejna propozycja, która się pojawia, to KOI. Perspektywa powrotu do starego Rogue pod nową nazwą jest kusząca i jest taką fajną klamrą, która spoiłaby karierę Inspireda. Natomiast ci z Was, którzy śledzili esportową publicystykę w Polsce, jakieś rozmowy czy programy z udziałem Inspireda, pewnie pamiętają, że w momencie, kiedy on zmieniał skład z europejskiego na amerykański, no to między wierszami dało się wyczytać, że nie do końca był zadowolony z tego, co działo się za kulisami, co działo się wewnątrz organizacji. I mimo tego, że Rogue przecież gnęło się w KOI, mimo tego, że doszli nowi pracownicy do tej organizacji, to wciąż dużo osób, które było w Rogue za czasów Inspireda, nadal tam pozostają.
Myślę, że z tego powodu raczej Inspired nie będzie chciał tam powrócić. Natomiast patrząc czysto pod względem takim in-game'owym, takim życzeniowym myśleniem, no to też ruch bardzo, bardzo fajny. Malrang ma za sobą naprawdę słaby czas i ciągle mówi się o tym, że należy go wymienić, a Inspired to jest kreatywny zawodnik, który potrafi się odnaleźć w wielu różnych stylach. Powrót do synergii z Larsenem byłby fantastyczny, bo panowie no przecież tylko muszą to dociąć, muszą to tylko, wiecie, przetrzeć ten kurz i od razu pewnie będą wstępowali. A do tego wciąż młody, ciekawy Szygenda, z którym też Inspired przeciął się na drodze swojej kariery. Do tego ambitny botlane. Ja bym to widział i myślę, że gdybyśmy wyłączyli ten kontekst przeszłości organizacji i zawodnika, to mogłoby się wydarzyć. Jest jeszcze jedna organizacja, o której myślę i na pewno wielu z Was by się uśmiechnęło, widząc Inspireda w Team Vitality. Zakulisowe plotki donoszą, że organizacja zastanawia się nad ściągnięciem kolejnego już junglera do swoich szeregów. Wiecie, jak to jest. Dwa sezony, w których nie udało się zrealizować celu, jakim było wygranie LEC. Do tego jungler, który ma problemy komunikacyjne i też, no tak szczerze mówiąc, to patrząc już po tych dwóch splitach, chyba wypadł gorzej, czy nawet na pewno wypadł gorzej niż oczekiwania, które stawiano wobec niego przed startem 2023 roku. Więc dołączenie tutaj doświadczonego junglera, który grał już na europejskim gruncie i może dać drużynie bardzo dużo, nie tylko w samej grze, ale też komunikacyjnie, no, to miałoby sens. Pytanie, czy Vitality ma kasę, czy na pewno będą chcieli wymieniać Bo i czy Inspired będzie chciał wstępować w szeregi tej przeklętej organizacji. I chyba te opcje najbardziej do mnie przemawiają. Pozostałe składy albo mają już mocno obsadzoną dżunglę, no albo są składami, które raczej idą pod development, raczej stawiają na rozwój talentów, a nie chcą walczyć już w tym momencie o top 1. A jestem przekonany, że cele Inspireda to jest wygranie LEC, pojechanie na Mistrzostwa Świata i po prostu ich wygranie. To marzenie wszystkich ambitnych zawodników, a za takiego uważam Inspireda. Więc koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie, w jakim składzie skończy polski jungler, bo tutaj kilka teorii myślę, że mogłoby się fajnych pojawić. Co do Ssumday'a, FBI i Jojopyuna, nie pokuszę się o jakąś wielką analizę. Wydaje mi się, że raczej panowie będą szukali dla siebie zatrudnienia w Ameryce. Pamiętajmy o tym, Jojo ma status rezydenta, to jest ten homegrown talent, którego jest mało w LCS-ie, więc na pewno wiele organizacji spojrzy na niego z otwartymi ramionami. Pytanie, jakie on ma podejście do swojej kariery, czy zależy mu na pozostaniu w Ameryce, czy jest ok z tym, że poziom w NA się obniży. No i tak samo myślę, że możemy zapytać Ssumday'a, ile on jeszcze chce osiągnąć, czy zależy mu tylko na pobieraniu wysokiego przelewu i tak naprawdę to tyle, a te cele sportowe raczej schodzą na drugi plan. To wszystko są tajemnice, które skrywać będzie przed nami off-season. A więc podsumowując ten krótki materiał. Dużo dobrych zawodników trafia do puli dostępnych graczy dla europejskich drużyn i kilka ciekawych transferów wraz z graczami Evil Geniuses w roli głównej możemy zobaczyć. A sama organizacja, myślę, że Skyrocket w dół i oczekiwania, i wyniki sportowe z tanim, z nowym składem zbudowanym od podstaw, to się raczej nie może udać. A jeżeli się uda, no to będzie to jakieś niesamowite zrządzenie losu. EG to chyba organizacja, która jak żadna inna przegrała 2023 rok. I nie chodzi mi tu nawet o kwestie sportowe, ale cała drama z Danym, o której możecie posłuchać w filmie, który nagraliśmy jakiś czas temu. Różne doniesienia ze sceny Doty, gdzie też o organizacji źle się mówi. Utrata wielu sponsorów i to takich kluczowych dla rozwoju organizacji. Fatalny PR, który sobie wygenerowali przez te wszystkie rzeczy. Co mogło pójść nie tak? Poszło nie tak. I dla mnie osobiście to duża szkoda, bo ja zawsze lubiłem sympatyczne EG, ta organizacja też już od długiego czasu występowała w esporcie światowym i po prostu patrzenie na kolejną dużą markę, która upada, nie sprawia mi zbyt wielkiej radości. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać. Za dzisiaj dziękuję bardzo i słyszymy się na dniach podczas omówienia MSI.